Zielona Przygoda, odcinek 44. Janusz powrócił. Dawno się nie widzieliśmy w tym gronie.
No. No. O Boże. O, tak.
Przygodach z czasem.
To było okropne.
Cudem udało mi się wrócić.
No. Miejmy nadzieję, że już się nic nie wydarzy.
Wprawdzie Puszka już tutaj nie ma, ale jest nowy problem.
Jaki?
Ostatnio Janusz próbował się włamać i ukraść tą słynną butelkę, w sensie eliksir Dawida.
To on, którego przebudził tego nieustraszonego, tak?
Tak.
Po co mu? Co on chce z butelką zrobić?
Rika podejrzewa, że chce go wskrzesić.
<laughs> Ale udało mu się czy nie?
No nie, bo natrafił na falsyfikat.
A?
Oryginał jest schowany, no. No gdzie by sobie taki niebezpieczny przedmiot leżał gdzieś nad Wisłą?
No tak. O mój Boże.
Uciekł, ale na pewno jeszcze wróci.
Dobra, na razie jest dobrze. Jesteśmy tak trochę dalej od kryjówki, ale
Ale niestety musimy... I dostaliśmy zlecenie od samej policji, że mamy strzec tej butelki.
kogo? Dobra, niech będzie.
Wprawdzie jej tu nie ma, ale
A gdzie ona tak dokładnie jest?
ona jest na stogach.
Dobrze ukryta.
Można tak powiedzieć.
Mam tylko jedno pytanie. A gdyby się zniszczyła tą butelkę, to co?
Ale jej się nie da zniszczyć.
A, no, super. Ale super.
Zresztą są jeszcze inne sposoby wskrzeszania.
No, w sumie. Dobra, najważniejsze, że
Tak naprawdę to jeśli dostanie butelkę, to zostanie mu jeszcze jedna rzecz tylko i będzie mógł... A, sorry, dwie rzeczy. Po pierwsze, jakiś gen jego rodziny, jeśli jakąś ma, w sensie nieustraszonego. A po drugie, pewnego zioła, którego na szczęście lokalizacja jest nieznana nikomu. Wiadomo tylko, że istniało. Czy istnieje? Raczej tak.
nawet Puszek nie wie? Znaczy, w sumie jeszcze się go nie spytamy, ale...
Ale Puszka tu nie ma.
No tak. Erika coś wie?
Nie.
Dziadek Puszka też nie ma. Też nie wie. Młodego czarodzieja też nie ma. Dobra, najważniejsze, że jeszcze jest połowa wakacji, jeszcze dużo czasu. No.
No nie wiem.
O. Ważniejsze, że jest jeszcze lato. Jeszcze dużo wakacji.
No, tylko że straciliśmy wszystkich, którzy mogliby nam coś powiedzieć na te wszystkie tematy.
W sumie.
Rika nie ma bladego pojęcia.
Mhm.
Nie dziwię się.
No.
Puszka nie ma, dziadka Puszka nie ma, złotego czarodzieja nie ma.
No. No niestety, nie dowiemy się nic.
A może by tak złożyć komuś wizytę?
Komu?
Znamy przecież jednego czarownika.
A, w sumie można.
Siedzi sobie za kratami, a więc będzie można.
Aha.
Co nieco.
Się dowiedzieć.
Możemy go złapać podstępem.
Jakie?
Powiemy mu, że jak nam powie, to go wypuścimy.
O, dobre.
A my go nie wypuścimy.
No. Tak. A to pamiętam.
<laughs> Ruszajmy.
Dobrze, można ruszać. Chodźmy. Siu.
Dobra, dawno się nie widzieliśmy, a teraz mamy ofertę.
Tak.
Jeśli powiesz nam wszystko o butelce, rytuale... A! Masz nam po pierwsze przewidzieć przyszłość.
Tak.
Wiem, że potrafisz.
Tak.
Masz przewidzieć następny ruch Janusza Łapszo. I to w trybie pilnym.
Tak.
A w zamian cię wypuścimy.
No dobrze, skoro mnie wypuścicie, to okej.
No.
No więc
I tak nie
Myślę, że
Janusz będzie chciał zaatakować przy alejkach.
masz już za bardzo mocy. Nie masz swoich szkielecików.
Jednak nie wiem, czy mu się to uda. To wszystko.
Okej, dziękujemy.
tak.
A teraz cię nie wypuścimy.
Co? Wy kłamcy, wy oszuści!
Myślisz, że jesteśmy na tyle naiwni, żeby wypuszczać najgorszych złoli?
Mogę wam jedynie coś powiedzieć.
Tak.
Co?
Kiedy Gale już przybędzie, kryształy zniszczą cały Gdańsk.
Jakiś typek w przyszłości uwolni cię i zniszczy cały Gdańsk?
Będzie po was!
Co on gada?
Każdy może sobie myśleć bajeczkę.
Tak.
Jakieś kryształy, tak?
Kiedy ten czas nadejdzie, będziecie mnie jeszcze błagać o
Kryształy są głęboko pod ziemią.
Co Łukasz w ogóle?
litość. Zobaczycie.
Nie wiem. Dobra, to wiemy wszystko.
Dokładnie.
No to teraz musimy tylko pilnować butelki. Przynajmniej oszukaliśmy czarownika.
No, łatwo z nim.
<laughs> Łatwo z frajerem. Dobra.
No i co teraz? Musimy to strzeżyć.